Jarocha, chodź, chodź tu.
Poproszę współpracowników naszych. Ogromnie, strasznie gorąco dziękuję. Łamie mi się głos.
Nogi.
<laughs> Chciałbym podziękować kapitanowi i załodze Teatru Kamienica.
Ja będę wchodził.
Chciałbym bardzo podziękować naszej grupie operacyjnej, czyli Joasiom, Joanna Cywińska, Joanna Kurowska
Prosimy na scenę.
i trzecia nasza Joasia, Joanna Snopek.
Joanna Snopek.
O, dziękuję serdecznie. Jeśli bardziej nie słychać, to może lepiej. Proszę Cię, Joasię, zapraszam.
Joanna Cywińska, Joanna Kurowska.
Wiolę naszą zapraszam. Pamiętamy o Magdzie, która pomagała nam jeszcze, jest pewnie nieobecna, jeśli jest obecna, to zapraszamy od kostiumów i poproszę również Darka, który opiekował się naszą i opiekuje naszą scenografią. Darek Szymański, serdecznie zapraszam również. No i coraz to bliżej sedna sprawy. Serdecznie dziękuję Hani Śleszyńskiej ogromnie. Dziękuję mojemu przyjacielowi Pawłowi Wawrzeckiemu, strasznie ogromnie. Dziękuję młodości, dziękuję Agata. Agata Wątróbska, serdecznie dziękuję. Bartek Chylek, dziękuję również. Moi drodzy, a teraz coś tak zupełnie od siebie. Chciałbym bardzo podziękować moim dzieciom, Gabrysi i Mikołajowi za... A przede wszystkim Zającowi za wiarę i za mądre wsparcie. Ogromnie dziękuję. A wszystkim Państwu ogromnie dziękuję wraz z resztą stojących tutaj na scenie. Ogromnie dziękuję za przychylność. Miło mi bardzo. Dziękuję bardzo.
Zaproś na bankiet, na bankiet zaproś.
Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa na kuluary, na skromne poczęstunek. Do zobaczenia.